Ogólnopolska licealiada w piłce siatkowej chłopców odbywała się w Białej Podlaskiej. Po 7 latach zdobyliśmy wicemistrzostwo Polski. Jesteśmy bardzo dumni. Jestem bardzo szczęśliwy. Cieszę się, że chłopaki poczuli smak tego zwycięstwa i smak tego, co się wokół nich później dzieje po takim zwycięstwie, że jednak te lata pracy nie poszły na marne.
W momencie, w którym Kęcki Kopernik wygrał w siatkówce chłopców finały wojewódzkie, okazało się, że jedzie rywalizować na szczebel centralny, no to w tym momencie zarząd powiatu w Oświęcimiu nie miał żadnych wątpliwości, że trzeba wyjazd na te zawody w kwocie blisko 15 tysięcy chłopcom i trenerom sfinansować i tak też się stało i dzisiaj możemy cieszyć się z tego sukcesu.
Bardzo za to dziękujemy, bardzo się cieszymy, że te sukcesy trenerów zostały docenione na tyle, że umożliwiło to naszym uczniom i naszym trenerom wyjazd właśnie i walkę o medale Mistrzostw Polski.
Pojechaliśmy na zawody jakieś Kęty, nie wiadomo skąd jesteśmy. Zajęliśmy drugie miejsce. Ludzie zastanawiali się, kim jesteśmy. Rozwaliliśmy ich, było super.
Ciężko było, bardzo nawet czasem, ale w zespole siła, daliśmy radę.
Tam no, z grupy wyszliśmy na pierwszym miejscu, przegraliśmy jeden mecz. To była łatwa grupa, no ale finałowy mecz z Warszawą, no było ciężko.